Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwu powiedzieć o sytuacji, jaka jest coraz częstsza w tej chwili. Tutaj spotykamy się to praktycznie codziennie już teraz. Odnośnie tak zwanego nużeńca. Jest to pajączak, który mieszka w włoskach, w cebulkach włosów i między innymi na twarzy niektórzy mają, w brodzie, we włosach. I okazuje się, że to jest bardzo uciążliwa w tej chwili i bardzo nieprzyjemna choroba. Tutaj kupę ludzi do mnie dzwoni o pomoc, wprost błagając o pomoc. Jak to się objawia? Takie objawy są, że jest swędzenie na twarzy, są wysypki różnego rodzaju, czerwone, takie czerwone plamy powstają. I dłuższy czas żeśmy się zastanawiali, co tak dokładnie jest przyczyną tego, że ludzie no, cierpią z tego powodu. I tutaj żeśmy robili badania i doszliśmy do wniosku, że jest to wina właśnie nużeńca. I jest to taka uciążliwa choroba, bo to ani się podrapać, ani nic nie można praktycznie, bo to się cały czas przenosi z miejsca na miejsce. My nie możemy tego usunąć, dlatego że tu jest bardzo ważna higiena w tym wypadku, bo one zostają na poduszce później. Nawet jak ktoś to wybije, to one się znowu nam przenoszą na ciało i no, niektórzy dostają do głowy, po prostu mówiąc krótko, na głowę, bo nie wiedzą, co się z nimi dzieje. A drapać się też nie można wiecznie. I postanowiliśmy, że zbudujemy nowego typu zapera. On będzie taki sam jak ten, który będzie w stanie zabijać właśnie tego nużeńca prądem elektrycznym. Okazuje się, że jest to bardzo skuteczna rzecz, bo tylko prąd zabija wszystko, co żywe, każdy żywy organizm, ale musimy go po prostu przystosować do takiej pracy i częstotliwości, która tu jest pokazana w tej książce dr Clark. Tu są te tabele częstotliwości pokazane i dokładnie gdzie jest nużeniec, z jakiej częstotliwości. I postanowiliśmy właśnie dla tych ludzi, żeby przestali się już tak męczyć i cierpieć, zrobić w przeciągu około 2 tygodni nowy rodzaj zapera pracujący wyłącznie na takiej częstotliwości dokładnie, na jakiej pracuje nużeniec. To jest temat, który chciałem wstępnie poruszyć, że ci właśnie, którzy mają bardzo wielkie problemy z tym pajączakiem, bo to jest tak naprawdę pajączak, będą mieli okazję no, wyleczyć się dzięki właśnie zaperowi. Nigdy wcześniej Nie robiliśmy tak dokładnego urządzenia, czy zapera, czy biorezonatora, który działałby wyłącznie na nużeńca, ale no po tylu prośbach i informacjach, jak ludzie się męczą z tym, postanowiliśmy dodatkowo uruchomić takie urządzenie specjalnie działające na nużeńca. Dzisiaj miałem właściwie inny troszeczkę temat do omówienia. Chodzi o nowe technologie, które no, pojawiły się w tej chwili już. Tutaj było parę osób u mnie, które chcą to rozpowszechniać, a te technologie były ukrywane od dość dawna. Zresztą patentów ukrytych przed ludźmi jest około 6, przeszło 6 tysięcy w różnych branżach i dziedzinach. Nie wspomnę tu o urządzeniach antygrawitacyjnych, tak zwanych latających spodków, czy pierścieni Sarla, które zostały ukryte ze względu na to, że wytwarzają darmową energię. Ja nad takim urządzeniem w tej chwili pracuję, ale no, mam pewne problemy z materiałami czy urządzeniami, które są niezbędne i na dzień dzisiejszy jeszcze nie jestem w stanie no, na ten temat dokładnie powiedzieć, <clears throat> ale jest to na pewno urządzenie, które zainteresuje bardzo wiele osób. No ale to mówię w najbliższych kilku tygodniach mogę dopiero to ujawnić. Tutaj odwiedziły mnie osoby, które od pewnego czasu już wprowadziły na rynek nowe całkiem technologie. Chodzi o nasze zdrowie. Jest to firma, są to już gotowe atesty powiedzmy mikrobiologiczne, oparte prawie zawsze o nanocząsteczki. To pokazuje te firmy i ich atesty, jakie mam. To są Szwajcaria, Włochy, Niemcy. To są znane duże firmy, które opracowały te właśnie nanotechnologie do oczyszczania i utylizacji zanieczyszczeń, między innymi wykorzystać je można do produkcji bardzo wysokiej jakości produktów żywnościowych. Tu jest ser zrobiony właśnie w oparciu o takie bakterie i nanocząsteczki czy mikroelementy. To jest parmazoni, bardzo smaczny, muszę przyznać, który w warunkach domowych wykorzystuje się najczęściej do robienia pizzy.
Tu jest olej też z tych firm, gotowe, już są opracowane i produkują w tej chwili już te produkty. Są one trochę droższe, ale są już w tej chwili dostępne u nich. I ja po prostu dali mi propozycję, żebym wszedł z nimi w jakiś kontrakt, bo chcą wzbogacić te produkty jeszcze polem elektrostatycznym, o którym ja często mówię, na zasadzie których działa też m.in. fotel Lakowskiego czy cewka Tesli. I te produkty praktycznie to są bardzo zdrowe produkty i niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. To znaczy ta technologia jest bardzo ważna. Tu mam jeszcze taki pojemnik też z tej jednej z firm, który nie wiem, czy będzie widać, ale myślę, że będzie widać. Jest to produkt przeznaczony do utylizacji na przykład i oczyszczania stawów, wody w jeziorach po nalaniu odpowiedniej dawki takiego, bo to jest wszystko oparte o bakterie specjalnie wyhodowane i one potrafią w bardzo krótkim czasie oczyścić staw, basen i praktycznie, jak widziałem te całe filmy, jak to działa z tych instytutów, basen wielkości powiedzmy no nie 100 na 200 metrów był wyczyszczony w przeciągu około 3 miesięcy. Idealnie czysta woda. Te produkty te są właśnie, czy bakterie są dodawane do tych produktów, które tu pokazałem, do właśnie oczyszczenia wody, zmiany ich właściwości tych no, pokarmów. I myślę, że od nas zależy, czy te produkty zostaną wprowadzone. Jak wiemy, w tych wszystkich marketach jest to żywność, to naprawdę tak naprawdę nie jest to żywność, tylko jakieś pochodzenia, nie wiem jakiego, są to produkty z glifosatami, innymi truciznami, które no, powodują, że nasze organizmy są osłabiane i systemy immunologiczne się zapadają. Ale właśnie tego typu technologie pozwolą nam, oczywiście jak te firmy się będą mogły przebić na większą skalę, bo jest to zagrożenie dla tych, którzy produkują żywność, nie mają w tym interesu, żeby takie produkty się pokazywały. I myślę, że od nas zależy wyłącznie, czy zmienimy to wszystko, co nas otacza i uwolnimy się od tego systemu niewolniczego, który jest narzucany przez elity świata, żeby nas zdepopulować po pierwsze. Tu macie, proszę Państwa, odnośnie szczepionek, wiecie doskonale, już większość wie, jak to działa i jakie są skutki działania szczepionek. Na szczęście już niektóre firmy lotnicze połapały się, że ludzie, którzy się zaszczepili, no, umierają wprost w powietrzu, bo zmienia się ciśnienie atmosferyczne w powietrzu. I my musimy stworzyć nowy jakby system, który pozwoli nam bronić się przed tymi skutkami ubocznymi wszystkich tych produktów żywnościowych. Ja dlatego też dziwię się, że, znaczy nie dziwię się, bo doskonale znam układy te międzynarodowe i te układy niewolnicze, jakie powstały już dość dawno temu, żeby nas no, zdepopulować, żeby przejąć władzę nad ludźmi przez banki czy korporacje. Sami widzicie, że bardzo wiele firm już padło, nie jest w stanie wytrzymać konkurencji, a firmy, te wszystkie korporacje zagraniczne no, przejmują za bezcen nasze rodzinne firmy, czy to rolnicze, czy jakieś sklepy inne, które dawały pracę wielu ludziom, dawały w miarę dobry towar, zdrowy towar. Także no, zostało nam albo możliwość wprowadzania takich technologii, albo no, po prostu zostaniemy w krótkim czasie tak zatruci, że nasze ciała staną się syntetyczne i no już prawdopodobnie jedynym wyjściem z tej sytuacji to będzie wieczne leczenie się, chociaż już służba zdrowia praktycznie nie istnieje w ogóle, bo została zniszczona też w pewnym celu, żeby przejąć kontrolę nad ludźmi. Tak samo pompowanie tego COVID-19 przez media, które są skorumpowane i kupione przez tych, co rządzą, tak zwane elity światowe, chociaż jeszcze do dzisiaj są ludzie, którzy wierzą w to, że ich nie ma, tak samo jak wierzą, że no, życie powstało przez przypadek, ale to są ludzie, no mówię, na poziomie takim, jakim są i raczej są już niereformowalni i im jest w tym niewolnictwie dobrze. Dostają na miskę ryżu i wykonują pracę taką, jaką a ich panowie i szefowie im polecają. Także te wszystkie obostrzenia, które teraz na jesień znowu się zaczną, bo to jak ludzie wyjdą na ulicę, to musi od razu <clears throat> być wprowadzony stan wyjątkowy, że znowu koronawirus no, zaatakował. A kto z Was teraz słyszy o grypie, która była, jest i będzie zawsze, i będą trzymali ludzi dalej w ogłupieniu i w podstępny sposób manipulowali dalej i wykorzystywali. Także Państwu pokazuję właśnie produkty, które powinny wejść jak najszybciej do ogólnego, no, ogólnie na rynek i ludzie powinni z tego korzystać. To ja miał tyle z grubsza i mam nadzieję, że niedługo coś ciekawego pokażę odnośnie urządzeń energetycznych. Na dzień dzisiejszy mówię, nie mogę jeszcze tego zrobić, bo nie mam pomiarów jeszcze dokładnych, a to wszystko wymaga czasu i doświadczeń. Mam firmy, które się też tym zainteresowały, chcą mi trochę pomóc. Myślę, że w najbliższych tygodniach takie coś pokażę. Dziękuję bardzo.